Witam, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek, dzisiaj odcinek z Don't Starve'a, bo dawno nie było. I jak widzicie, gram Woodym, mam siedemnasty dzień i to nie jest ten save, co był pier-, tam drugi czy trzeci odcinek. Słyszeliście to? To był Windows. Sorki, przełożę talerzyk, przełożę mikrofon i możemy lecieć. Ogólnie mam siedemnasty dzień i trochę zacząłem grać o wiele częściej w Don't Starve'a. E, mam bazę na oazie i dzisiaj spróbujemy, choć nie jestem pewien, spróbujemy znaleźć y, ruiny, ponieważ jeszcze ich nigdy nie znalazłem. <clears throat> Serio, nigdy, jak miałem czterdziesty dosłownie któryś tam dzień e, Wendy, to nie byłem w ruinach. <laughs> Jak widzicie, mam no, prawie całą tutaj. Tutaj jest muchosmok, więc tutaj nawet nie idę, bo nie jestem <laughs> przygotowany na tego. Poza tym tam przejść to bym musiał chyba stworzyć łódkę, bo no ina-, inaczej po prostu by się nie dało, tak? Czemu te patyki tu nie rosną? Gdzie jest Christ? Więc no. Ogólnie jak widzicie, muszę znaleźć takie jedno miejsce. Jak widzicie, trochę już tutaj brakuje mi, na przykład tutaj mi brakuje, tutaj troszeczkę, tu mi brakuje, tu mi brakuje, tu i tu. Najłatwiej będzie przejść tu od razu. O, w końcu patyki urosły, wow. Brawo. Ogólnie mega fajnie mi się gra. Mam dużo pierogów, bo dosłownie stakowałem te pierogi. Robiłem ich, no hurtowo, łaziłem i zbierałem te rzeczy na pierogi. Tam chyba były te grzyby na pierogi, z tego co pamiętam. Bo to grałem wczoraj. <clears throat> Grałem wczoraj, nie jestem pewien. Tak to ciągnik mojego taty. <laughs> Więc no. O, już się shadowki pojawiają, czekajcie. To za dużo nie pomoże, ale w jakimś stopniu pewnie tak. Dobra, czekajcie. Yy, przy, pod którym to było? Nie. Pod ósemką? O! Możemy tak teraz patrzeć. <laughs> Hehe, ale to jest złe, w sensie... Jesus. O, to są mermy, okej. Są mermy, tu są pajęczyny. Tu się nawet nie zdąży ten. O, tutaj walczą te. Okej, czyli tu teoretycznie i tak nic nie ma. Dobra, podejdźmy trochę bliżej, żeby nagle mnie tu nie trafiło. I wejdźmy sobie tutaj. Dobra, trochę podejdę, bo to nie ma sensu. Woody według mnie jest jedną z lepszych postaci, bo no jego trzy przemiany są śmieszne. Poza tym jest taką no, dosyć standardową. O, idealnie w tym lesie, dobra. Tu właśnie chciałem. Chociaż jakby mnie nagle drzewiec zaatakował, to bym się pewnie zesrał. Powie ja, więc no. Tutaj? Nie, to nie jest to miejsce. Szukamy takiego miejsca z takim wielkim kamulcem na środku. I tam musimy go skopać. <clears throat> Sorry, mam coś z gardłem, nie tak. W sensie nie jestem chory, ale mam bardzo chrypę mocno. Eee, Okej, tutaj raczej nie ma, czekajcie. O, tak może być lepiej. O, ale tu się walczą. W sensie nie tu się walczą, tylko tu wa... Dobra, mój polski naprawdę jest słaby. Dobra, zjedzmy trochę tej... Czemu ja mam polski? Czemu tu piszę po polsku pierogi?
Co? Czemu ja mam polski? Jeśli nie mam polskiego. Czemu ja mam polskie pierogi napisane? Nie, może to jakieś nawiązanie, czy co? Nie, nie rozumiem. To świnia w ogóle tam... O, mamy ten... Yy, lunarny ołtarz. To już wiem, gdzie przywołuję Celestial Championa. W sensie nie, nie przywołuję, tylko on tu będzie, nie? W sensie to, co będę musiał tam stworzyć, czyli ten opal. Czy coś. Dobra, tu już nie ma sensu łazić. Taka pchełka mała jesteś. <sighs> Zgadnijcie co. Dobra, lecimy dalej. O mój Boże, czemu nigdy nie mogę nagrać czegoś normalnie? Naprawdę. Dobra. Muszę wziąć moją siekierkę i tu zrąbać troszeczkę. Odcinki nie są zmontowane, ale wiecie dlaczego, bo no, nie mam ostatnio zbytnio czasu. <laughs> A nie, nie mogę ich położyć. No to zasiejmy. Zasiejmy zdrowie. No. Deski tak nam będą potrzebne, więc potrzebuję dużo tego drewna. E, tutaj raczej tego nie będzie, więc wrócimy tamtym Wallholmem albo jakimś innym przejdziemy sobie. I wydaje mi się, że dosyć spoko. Cyk. E, dobra, tu jeszcze to mało miejsce. Czekajcie, o, zróbmy tak. Już pewnie odkryte. No prawie. No i tu nic nie ma. Więc chyba możemy się wracać. Czekajcie, okej, pójdźmy to po prostu tutaj. Może tak będzie lepiej. <laughs> Dziwnie to wygląda. Jak będą jakieś drzewa, to no, to musimy je sklepać. No. No nie mów, że... No serio on mnie atakuje. Spadajcie. I teraz zacznę mnie atakować, tak? Nie, dobra. No. <clears throat> Czemu wy mnie gonicie? Ja wam nic nie robię. Czekaj, zetnij to drzewo. Ja wam nic nie robię. Jezu Chryste. Ja ci nic nie zrobiłem. O nie! Drzewiec. O nie. Zacząłem ścinać jego. O nie, no! Zagnój! Dobra, nie chcę mi się zbijać go, ale... Nie gońcie mnie, przestańcie mnie gonić, głupie zasrańce. Dobra. Głupie zasrańce. Dobra, lecimy. Kurwa, o, jak to przeleciało w ogóle. O, dobra, myślałem, że się coś zbugowało. Okej, jesteśmy tutaj. Dobra, to teraz mam pomysł, gdzie przelecimy. Polecimy do bazy najpierw. Eee, o, tutaj macki właśnie walczą. O, ryby. Lol, skąd te ryby? A, to są te. Morder. O nie! Dobra, jak już zobaczyłem tą mackę, to już... O! O, tam, tam walczą. Dobra, lecimy. O nie, te komary. Jesus Christ, dobra. Ogólnie powiem wam, że dawno nie grałem w Don't Starve'a i umierałem dosłownie po trzech dniach. Z głodu na przykład, bo nie wiedziałem, jak działa ten świat. No, ale wiecie, chop, chop, chop! Dobra, uleczmy się troszkę. To bardzo dużo daje. No, sporo daje. Więc dobra, lecimy. W dobrą stronę, w dobrą.
Tu są jeszcze jakieś drzewa. To możemy w sumie... A nie, nie możemy. <laughs> Nie ma miejsca. O, kompost. Nice. O, o nie, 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 patyki, dobra. Takie małe światełko, no ale musi wystarczyć. Albo to dawaj. E, ile potrzebuję do... <clears throat> Ile potrzebuję do tego? Dwóch lin, okej. I dobra, możemy na przykład... A nie, dobra, mam przecież Chestera i D. Zapomniałem. Dobra, tu tak, to też możemy postawić, bo na razie tego nie użyjemy. To tak, no jest. Tylko ja bym go przestawił, bo... O, to ładnie. Chesterko. Eee, więc dobra, połóżmy te nasiona tutaj. O, widzicie? Tyle mam aż pierogów. Po prostu latałem po świecie. <clears throat> A mam dopiero osiemnasty dzień, więc no. Kurde, naprawdę coś boli mnie tak z tym gardłem. W sensie chrypę mam, bo nie piłem ani wody, ani nic, więc no. Dlatego mam zawsze wodę przy sobie, bo jak nic nie piję, to jest źle. Raz, dwa, jeszcze jedno i będziemy mieli jeszcze farmę do zrobienia. Fajnie by było znaleźć ruiny, bo w sensie nigdy nie łaziłem po ruinach i nie wiem, co tam jest, ale fajnie by było w ogóle wiedzieć, nie? Ale chop some trees. Co on ma z tymi drzewami? No dobra, wiem, że jest tym. Jak on się nazywa? Eee, drwalem. Ale bez przesady. To niech już zgnije, bo to tam... Ulećmy sobie trochę tego sanity. Dobra, trzymamy się tego ognia, bo ja nie chcę nic stracić. Dobra, dołóżmy jeszcze troszeczkę. Bardzo fajnie. Eee, patrzcie. Ale fajne jest to, właśnie do takiego eksplorowania, bo dosłownie widzicie wszystko. No tutaj nie było tego miejsca, co chciałem, więc polecimy tak. Czekajcie chwilę. Może lepiej tak. I poczekajmy sekundkę. Tak, tutaj mam wallhole'a, on mnie tepnie e, gdzieś tu, czekajcie chwilę. Tu jest to, czyli tutaj mnie tepnie. Polecimy szybko tutaj. Potem polecimy tu, tu pójdziemy, całe zobaczyć. I to tyle chyba. O, kolejny kompost, no i super. Dobra, ścinamy te drzewa, bo potrzebuję drewna. Yy, więc no, lecimy. Tylko dwa mogę ściąć, więc essa. Nie muszę ścinać wszystkich. Cyk. I... Aha, dobra. Dobra, postawmy to i tak byle jak, więc... Yy, dobra, cyk. Tworzymy. I możemy stworzyć...
Czemu to mi się nie stworzyło? Aha, bo przeszłem, dobra. O, i teraz mogę to stworzyć, nice. Aha. To naprawdę mo... Dobra, lecimy. Cyk. No i bardzo fajnie. Myślę, że możemy to postawić gdzieś tutaj. Myślę, że tutaj będzie idealnie. Przy tym kompostowniku. Pewnie jakoś nie będę dbał o, o, o farmę, bo ona się sama z siebie się będzie dbać, ale no. Ale blisko mogę, lol. To jeszcze góry widzę. Dobra, nosimy tak i robimy teraz tak. Możemy tutaj postawić. Mam łopatę? Mam, dobra, ale troszkę mało. No ale życie. Dobra, stwórzmy nową. Dużo tego nazbierałem, tych kamieni takich, wiecie. Eee, przydałaby się też haczka. Możemy stworzyć haczkę od razu. Eee, ale to użyję potem, schowam ją do hash e, tego Chestera, bo na razie nie chcę mi się z tym bawić. To tak samo. E, dalej, no. E, więc lecimy. Lecimy. Nie no dobra, nie będę was męczył takim e, odcinkiem. I pewnie niektórzy z was mówią, pewnie powiedzą, że zgranie modyfikacji to jest cheatowanie. To nie jest cheatowanie. W sensie modyfikacje mają albo poprawić twoją grę, czego nie ma w normalnej grze i o wiele gorzej się przez to gra. Więc lecimy. E, a poza tym, tak dziwnie ta postać wolno chodzi według mnie, w sensie wygląda, jakby wolno chodziła. <laughs> Nie wiem czemu, to, tak mi się wydaje. Chyba że pominąłem gdzieś ten kamień z ruin, ale nie wydaje mi się. Raczej on jest właśnie tylko w takim miejscu. Chociaż może to po prostu the sucks. Więc no. Dobra, lecimy tu na górę. Tutaj pełno żabek. Co to było? Aha, te drzewa się po prostu render... Nie. Jak piękne jest renderowanie! Głupie. No, ale no, na taką modyfikację się nie dziwię, jak to ma po prostu powiększyć wam kilkunastokrotnie, nie? Chociaż nie wiem, czy oni tego nie zbuffowali tego, bo kiedyś było pewnie mniejsze. O, tam jest ten kamień wskrzeszenia, bardzo fajnie. Będę wiedział, gdzie się wskrzeszyć chociaż. Szukamy dalej. Fajnie by było jakby wejść do ruiny i wyjść, w sensie nie chcę tam włazić na, wiecie, długo, ale chcę po prostu zobaczyć, ok? Bo nigdy nie byłem w ruinach, więc... Jeżeli gdzieś był ten kamień z ruin, to mi napiszcie, gdzie dokładnie. Dobra, a szkoda, że nie mam na przykład laski tele teleportacji. Ej, ogólnie taka śmieszna sprawa, nie? Byłem na live Turbiny. Tak, taki youtuber fajny. Yy, z Don't Starve'a. I on, ja byłem tym Woodym właśnie. Ja się tak skuliłem, bo oni właśnie cyrk robili w tym nowym evencie, co jest z tym ptakiem takim. I oni cyrk robili, nie? Ja się przestraszyłem Krampusów, bo oni, wiecie, skończyli nagle. E, chcieli skończyć, więc nasłali paru Krampusów. I mi dosłownie dał laskę teleportacji. Ja się dziwili, że ja się tepłem, nie? <laughs> To było dobre. Dobra, zbierzmy trochę drewna, przyda się.
Tak samo szyszki, bo potrzebujemy drewna w bazie. I teoretycznie poza ruinami, no trochę daleko. Jeżeli tutaj będą te ruiny, to znaczy, że są bardzo daleko, więc... Jeżeli, jeżeli nic się nie zmieni, to najprawdopodobniej po prostu Wallholm tu, e, tu, tutaj będzie łódka na przykład i tutaj będzie o wiele szybciej do przejścia, nie? Żeby nie przełazić naokoło. Chyba że przełożenie naokoło będzie lepsze, ale nie wydaje się. O, to jest pełno tych gekonów. Czemu one są poza swoim tym? Ale pełno ich tu jest. Lol. O, no i to mi się przyda. Dobra. Zbieramy to, bo potrzebuję na ognisko. Starczy, starczy. Bez problemu. Woody! Aha, dobra. <laughs> Musimy przejść i tak tą stroną. Tutaj przez te gekony. Lodowce już się robią, lol. Serio? Jest dopiero dziewiętnasty dzień, a już się lodowce robią? Nie wiem. Ale ty, dużo tych gekonów. Jesus Christ. To jest ten kamień. Rozkopmy go. Nie wiem dokładnie, co on robi, ale chcę go rozkopać, okej? <laughs> Po prostu chcę go rozkopać. O, jelonki bez oczu. Okej, one się przydadzą do tego. O, to jest ten Moonstone. One się przydadzą do y, Krampusa, że chciałbym go zabijać na tym ranie. W sensie w tym, tym, ale wydaje mi się, że nie za bardzo mi się chce. Ja tu chcę bardziej rozbudować bazę, uczyć się tego wszystkiego, jak to robić, a nie walić bossów. Tak samo Bee Queen na przykład, co tam jest. Tu jest gdzieś Bee Queen, o. Gdzieś... Gdzie ona jest? Gdzieś tu była, ale nie jestem pewien. Chyba że jestem ślepy i nie widzę. Tu, o, tu. Jest Bee Queen i nie chce mi się jej klepać. Więc no. Ale wydaje mi się, że bardziej dlatego, że ciężko się z Bee Queen walczy. Bo ona ma te swoje miniony i to jest straszne, te miniony. Dobra, lecimy tu. A się będę dziwił, jeżeli w ogóle nie będzie, a się okaże, że ja po prostu jestem ślepy. No, tak, tak, tak może być. <laughs> Dobra, już możemy w sumie tutaj stworzyć, bo trochę drewna się przyda. Trochę skopiemy. E, jest? Dobra, mamy siekierkę i kopiemy. Dawno nie było odcinka z Don't Starve, ale mówiłem, że będą live'y, ale powiem tak. Nie chce mi się robić live'ów z Don't Starve'a. Mam o wiele lepsze gry do robienia na live'y, ale to jest spoko na odcineczek. Tylko musiałbym montować, a jak wiecie, ja nie montuję ostatnio. No bo robię daily, tak, no nie mam czasu na montowanie, nie? Musiałbym od ran rano, gdzie jestem w szkole, zrobić odcinek i wieczorem go montować, przez to, no głupie, no nie mógłbym. Nie ma szans takiej. Dobra, i... Aha, mogę tu przepalić i zjeść. No i super, co z tego, że mam takie pierogi, które mi odnawiają dwa razy tyle. Dobra, poczekajmy. Która minuta? Nagrania piętnasta, wow. No to tak do trzydziestu minut. Jezu Chryste, trzydzieści minut. Ile to się będzie renderować? Chociaż znalazłem ten sposób na szybsze renderowanie, więc spoko.
Chociaż czekajcie, wy nie słyszycie dźwięku, ja też. O nie! No nie! Kurde, kurde, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Muszę stworzyć kolejne. Szybko, szybko! Kurna! Dawaj. Uff. Ej, ciężko. Ale kurde, nie zauważyłem tego typa. Bo nie mam yy, opcję. Apply. Accept. Dobra. Teraz są dźwięki w końcu. Znaczy troszkę nie za mocno, więc podciszę. On ma śmieszne dźwięki takie. Nie, nie zrobię odcinka z udawaniem głosów. A śmiesznie by było. Śmiesznie, śmiesznie by było, gdyby Woody podczas kopania drzew nie mógł otrzymać negatywnych aur sanity. To by było śmieszne. Ale troszkę zbyt O P. Chociaż mam jak coś nauszniki, które mi oferują chyba ochronę przed zimą. Nie jestem pewien, <clears throat> bo fajnie by było mieć jakąś taką lepszą ochronę. Dobra, tutaj już musimy. Lecimy. Szukamy. Tutaj nigdzie nie ma takiego kamienia. Nie jestem pewien, jaki to był dokładnie kamień, ale on na pewno nie był ani taki, ani taki, ani taki. Więc szukałem po prostu takiego wyróżniającego się kamienia. Tu też nie ma. Ja mam chyba niefarta do tego, naprawdę. Ja mam niefarta do Don't Starve'a i to totalnego. Ale życie. Tak jest, jak się nie grało w to przez tyle miesięcy. Nie no, może nie miesięcy tam grałem od czasu do czasu, ale rzadko, rzadko. No. Lecimy teraz tak, tu do góry i lecimy. Ale ta postać wolno chodzi, Jesus. piętnaście minut nagrania. Nawet nie wiedziałem, kiedy to minęło, gdy. To jest nagrywać odcinki z gameplayu, bo po prostu nawet nie wiesz, ile mija pół godziny. A potem to tylko montujesz. Ale te kokony serio mają taki dźwięk? Dziwny, dziwny. Gdzieś dźwięki z Don't Starve'a ogólnie. No czemu tu jest to, a nie ma tego? No. Starajcie się. Dobra, lecimy tutaj. Eee, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Chyba że jestem ślepy, to po prostu powiedzcie mi. Napiszcie w komentarzu, o. Czy to po prostu urosło? Wytyp. <laughs> Taka modyfikacja oczywiście, że laguje, no bo no dziwicie się. Jeżeli się dziwicie, to nie dziwcie się, bo to jest modyfikacja, która jakby łamie fizykę gry, więc wiadomo, że może być. Pełno tych kokonów pająków, ja, ja ich nienawidzę. You cross body. Oh, you cross body. Dobra, lecimy naokoło. Jezu, ile tych kokonów. Oby tu nigdzie pajęczej matki nie było, bo nie chciałbym z nią walczyć. Let's chop someone tree. Dobra, to nic raczej nie będzie dalej, więc...
No. Nic nie ma sensu tu dalej lecieć. Polecimy sobie, no po prostu, po prostu. Po prostu, po prostu. No prosto. Tylko tam zauważyłem, że jeszcze jednego miejsca nie odwiedziłem. I to będzie chyba tyle na ten odcinek. Wydaje mi się, że wystarczająco już dużo tutaj porobiliśmy. Eee, nie wiem do, do czego jest ten Moonrock, ale napiszcie mi w komentarzu, jeżeli gracie w Don't Starve'a i w ogóle wiecie, o co tu chodzi, nie? Kurde, szkoda, że nie ma tego właśnie. Gekony, gekony, chodź tu gekonie. Czop, czop, he. Więc no. O, tutaj właśnie. Nie, nie patrzyłem tego. Ogólnie to jest świński król. On nie jest zbyt blisko, więc raczej nie będę do niego zbyt często przychodził. Ciekawe, czy mu mogę dać kompost, widzę. Ciekawe, czy mu w ogóle kompost. Nie, nie mogę mu dać kompostu wcale. A to mu mogę dać? Nie mogę mu dać. A nie wiem, mogę mu dać to? Nie mogę mu dać. Mogę mu dać Moonrock? Mogę! Ciekawe, co za to dostanę. Aha. Nic. <laughs> Co? Czemu nie mogę mu dać? W sensie, napiszcie mi, czemu ja mu dać nie mogę. Co on ma zablokowane na przykład? I musimy i kilka razy z nim mieć content, ten jak to. No kilka razy musimy z nim, ee, wiecie. No stradować się z nim. Czy to po prostu jest dlatego, że nie wiem, nie pasuje mu to? To dark, to dark. O, Glomer. O, fletnia pana. Super. <laughs> Co by tu wyrzucić? To myśl. Albo linki wyrzućmy. I tak ich będę miał dużo. E, dobra. <laughs> Torki. Ej, śmiesznie to brzmi. Dobra, lecimy i tu w górę. I myślę, że... Czekajcie, mam pomysł. Po prostu o tak sobie przeciąg. O kurwa, co jest? Kurwa, co jest? Kurwa, co jest? Co jest? Nie widziałem tego! Gdzieś meteoryty spadają, co jest? Ja się tu boję łazić. Mnie zaraz meteoryt pierdolny. O Jezu! Może tu nie w górę, tylko tu bym musiał iść. Dobra, to idziemy w tą. I tu zaraz we mnie meteoryt trzaśnie. Co to było? O co chodzi z tymi meteorytami? Nie widziałem. What the fuck? Jeszcze nie widziałem tych me-, to się widziałem, że meteoryty są w tej grze. Nie widziałem, że one tak chamsko strzelają byle kiedy. Może to nie jest byle kiedy i po prostu jest taka pora na nie. A ja jestem akurat w takim miejscu, gdzie to może występować, nie? No. Polecimy tu w górę.
Trochę pewnie nudny odcinek, ale no mówię. A, M C Gołąb, nie? Jeżeli w ogóle oglądasz ten moment, to jak coś, to możesz yy, robić funny moments, jeżeli tak bardzo chcesz, nie? Bo M C Gołąb, nie, nie będę dawał linków w opisie, bo jakby to powiedzieć, M C Gołąb u mnie sobie trochę zaminusował. Trochę bardzo, ale nadal jakoś tak. W sensie nie znam się za bardzo, bo praktycznie głosu jego nie znam, on mojego, on mój zna, bo nagrywam, tak. No w sensie znam jego głos, no ale jakby to powiedzieć, no, no zaminusował mnie taką jedną sprawą. Trochę ważną sprawą. Może stwórzmy, wiecie co? Może stwórzmy lepiej to. Tak, i teraz tak, wywalmy to. Czekajcie, najpierw jeszcze to wyłóżmy. A ja się tu w górę. E, dlaczego tak zrobiłem? Bo no niestety, jakby to powiedzieć. O, tu jest moja maszyna. E, to jest moja pierwsza maszyna, którą tu stworzyłem. Ja ją sobie zostawię, nie? Dobra. Jak mi zacznie mocno spadać sanity, to dopiero wsadzę. Dobra, teraz. <laughs> No i pięknie. Ataki psów? Nie mów, że atak psów akurat jest teraz. Albo tu są psy. Czekajcie, postójmy chwilę. Czemu ja psy słyszałem, lol? Chyba że serio jest atak psów, a ja tego nawet nie wiem. Może? Dziwne, dziwne. A tu se... O kurde! Co jest? A dobra. Dobra, jednak muszę ognisko zrobić. Dobra, czyli te słuchawki jednak nie chronią. Dobra, nieważne. Uff. Dobra, no. <laughs> Jezu, to, to przybliżenie jest tak złe. Dobra, przeszliśmy tu. Tu jeszcze tylko i tu jeszcze, okej, tu jeszcze mamy bardzo dużo do przejścia. I to chyba wszędzie. No jeszcze tutaj, no ale tu jest ten muchosmok, nie chce mi się na nim włazić. Niestety. Może w sumie zakończę tu ten odcinek i zrobię drugi. Dobra, niech będzie. Więc to na tyle na ten odcinek. Widzimy się w kolejnym. Ja za-, idę nagrywać drugi z Don't Starve'a. To tyle. Na razie. Cześć!